A, wreszcie. Może, żeby rozciągnąć nogi. Na pewno my przyszliśmy tutaj na, na zoo w drodze. Zoo w drodze? Wszyscy chodźcie na zoo w drodze. Zobaczycie zwierzęta i nie będziecie smutni. Na pewno to zoo w drodze. No, potrzebujesz je, jedną, tylko troszkę pieniędzy dasz nam i wasza cała grupa mo może być, być w naszym zoo. Nie. Tym razem nie. Tym razem musisz iść. Weź, wzięliśmy cię, cię i będziesz, będziesz szczęśliwy. Nie. Okej. Okej, zaczynamy. Lew. Wow, jaki fajny, prawie jak w prawdziwym życiu. Ratunku! Mówiłem ci, ten, ta cała sprawa jest zła. Co, nie lubisz małego kotka? Chodź, kotku. Widzisz, jaki miły. Z czego jesteś zrobiony? To mogło ci każdego zabić. Z czego ty jesteś zrobiony? Ze skóry, naprawdę. A kim ty jesteś? Robotem be, bez duszy. Naprawdę? Czy każdego odcinka będziesz mnie wyzywał? Tak. I to jest moja misja teraz. I w ogóle musimy znaleźć spinacza, no bo ten kotek chyba go zjadł. Miau. Aaa! To było czarne, to było czarne!
Słoń. <laughs> Blisko tutaj jest mój brat, może on przyjdzie. Tu, tu jestem tu, żeby cię tutować. A, a, bierze mnie, bierze mnie, bierze mnie. Nie. A, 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 za chwilę mnie zabije. Wszystko będzie dobrze. Wrócimy i zrobimy ci nową nogę. Naprawdę nie rozumiem, jak mnie to nie bolało w ogóle. Konik! Ko... Ko... Konik! Nie! Mów do mnie! Mów do mnie! Konie są... O, miał takie ładne życie! Pamiętacie, dalej mam to. Dobrze, że ja jeszcze go nie włączyłem. O nie. Rozwali baterię. Nie będziesz mi rozwalał. Chłopca. I powinno być naprawione. I co mówiłaś? E, tylko przyjaciela. Na pewno. Na pewno. Okej, włączamy i...